Witam Was serdecznie. Znajdujemy się na <clears throat> dworcu głównym P K P, czyli Rzeszowskie Centrum Komunikacyjne, które zostało oddane w marcu do użytku. Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego kwietnia i czas na nagranie linii zero B po nowemu, staremu. Delikatna zmiana. Wcześniej przystankiem początkowym był przystanek Kilińskiego. W tym momencie jest to drugi przystanek z kolei. I dosłownie za chwilę sterownik da sygnał do odjazdu i wystartujemy w kierunku dworca P K P. Na pewno na plus jest fakt, że powstało rondo, dzięki czemu nie trzeba kombinować z wyjeżdżaniem tak jak wcześniej. Trzeba się było wychylać, uważać. Z dwóch stron mieć wolne, teraz wystarczy mieć wolne z lewej strony. I lecimy sobie na rondo i się obracamy, tak jak to właśnie czynię w tym momencie, z tym, że trzeba uważać na rowerzystów. Niestety droga rowerowa jest przy samej krawędzi jezdni. I trzeba uważać na rowerzystów, no i przede wszystkim to nieszczęsne przejście dla pieszych, które powoduje mm, tutaj duże korki. I linia w tym wariancie ma dziewiętnaście przystanków. I dzisiaj akurat jeżdżę przeplatankę, czyli po zakończonym <clears throat> kursie na kole B będę się musiał przestawić na koło A. O, jeszcze szybkie ustawienie kierownicy, bo jednak troszeczkę za nisko. Tak, mamy piątą dwadzieścia w tym momencie. Czyli właściwie miasto powoli dopiero będzie się budzić do życia, bo jest sobota. No ale dzięki temu będę mógł nagrać przejazd bez opóźnienia. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż na linii zero to różnie z tym bywa. Wystarczy, że się nie zgrają światła i już jest problem Przypominam, że tradycyjnie już w prawym górnym rogu macie nazwę ulicy, w lewym dolnym rogu na biało nazwę przystanku, na którym stoimy, natomiast na żółto następny przystanek. Jeśli chodzi zaś o nazwę ulicy, naprzemiennie będzie się pojawiać na biało i na żółto, czy tam powiedzmy jakiś wiaduktów. Wszystko zależy od tego, w jakim kolorze napis będzie bardziej czytelny. Dawno nie jeździłem tak zwanej zerówki. Tak, jeśli jesteście z innego miasta niż Rzeszów, możecie się zdziwić, ponieważ linia, która w większości miast w Polsce, jeżeli w ogóle występuje linia zero, to jest nazywana zerem. Natomiast w Rzeszowie od lat funkcjonuje nazwa koło, a dlatego funkcjonuje taka nazwa, ponieważ jest to linia okrężna, czyli zaczyna i kończy w tym samym miejscu. Mamy linię zero A i zero B, czyli linie jeżdżące w przeciwnych kierunkach. zero B jeżdżąca zgodnie z ruchem wskazówek zegara i zero A jeżdżąca przeciwnie. Jak na razie się udawało. O, już się nie udało, światło złapały, chociaż do następnego przystanku też dwie minuty, więc myślę, że um, powinno się udać być o czasie.
Następny przystanek Rejtana Polska.
Nie bez znaczenia jest też fakt, że jest przed szóstą rano, więc większość sygnalizacji świetlnych jest jeszcze w trybie czuwania, czyli tak zwane pulsacyjne. No, lada chwila majówka, tak właściwie w następnym tygodniu mamy długi weekend, więc pierwsze, można powiedzieć, że już pierwsze cztery miesiące roku zleciały, nie wiadomo kiedy, dopiero był Sylwester, a tu już proszę, jeszcze niecałe dwa miesiące i będziemy mieć wakacje.
Dawno nie jeździłem pstryczkiem elektryczkiem. Ostatni raz, z tego co pamiętam, na linii trzydzieści dwa, nie, coś innego jeździ. Tak, na trzydziestej dwójce, czyli właściwie debiut, debiut, debiut sto szesnastką, a właściwie debiut sto szesnastki na mieście. Coś o autobusie, jeden z dziesięciu Solarisów Urbino dwanaście czwartej generacji, model przedliftowy. Tutaj jeszcze ciekawostka, możecie zwrócić uwagę na ikonce na filmie, na miniaturce, że ma białe tablice. Niejednokrotnie padało pytanie, no dobra, no ale jak elektryk, dlaczego białe tablice? Dlaczego białe tło tablic? Ano dlatego, że w momencie, kiedy autobusy były rejestrowane, jeszcze zielonych tablic nie było. No i w, aktualnie w Rzeszowie mamy osiemnaście elektrycznych autobusów, dziesięć dwunastometrowców, sześć dziewięciometrowych, czyli te najnowsze tak zwane koziołki, oraz dwa przeguby. Z tą różnicą, że w przypadku koziołków mają one silnik centralny, pozostałe mają zaś silniki umieszczone w piastach, czyli Z F A W. No i oczywiście koziołki mają dużo większy zasięg, mają większe baterie, także są w stanie przejechać dwieście sześćdziesiąt kilometrów po mieście bez ładowania, może nawet i więcej, bo ma to wpływ, ma na to wpływ bardzo dużo czynników. Natomiast w zimie robiły około dwieście pięćdziesiąt do dwustu sześćdziesięciu kilometrów, co uważam za dość świetny wynik. Natomiast jeśli chodzi o dwunastometrowce, to jak do tej pory mm, udało mi się zrobić cztery okrążenia na kole bez ładowania, a mówiąc tutaj oczywiście o spokojnej jeździe w takiej temperaturze, kiedy nie trzeba było używać ogrzewania ani klimatyzacji, bo jednak i klimatyzacja, i ogrzewanie pochłaniają najwięcej prądu.
Autobusy dwunastometrowe w ciągu w sumie czterech lat eksploatacji przejechały łącznie dwa miliony dwieście tysięcy kilometrów, czyli dość sporo, i nie licząc problemów właśnie z awaryjnymi silnikami, czyli tutaj akurat problem po stronie producenta, czyli marki C, firmy Z F, to nie sprawiają jakichś większych problemów. No przede wszystkim są dość dynamiczne, to jest też zaleta. Mają bardzo skuteczne hamulce, dlatego podczas ruszania i przyspieszenie, dlatego podczas ruszania trzeba uważać, bo jeżeli bym wcisnął w podłogę dźwignię przyspieszenia, to mógłbym poprzewracać pasażerów. I ta sama sytuacja, jeśli chodzi o hamowanie. Jeśli gwałtownie zahamuję, to na pewno wszyscy pasażerowie zbiorą mi się tutaj przy przedniej szybie. Według rozkładu kurs powinien trwać dwadzieścia siedem minut. Zobaczymy, czy przyjadę o czasie, czy przyjadę opóźniony. Tak, jeśli chodzi o samą trasę, no właściwie trasa wygląda tak, jak wyglądała przed marcem dwudziestego, przed marcem dwudziestego drugiego roku, bo w okolicach marca zostało, zostało koło przeniesione na ulicę Kasprowicza, czyli obok dworca lokalnego. Osobiście uważam, że, koło, że lepiej by było, gdyby koło przejeżdżało przez dworzec lokalny, no ale niestety tak się nie dzieje. A byłoby to dobre połączenie właśnie dworca P K P z dworcem lokalnym. O, i już mamy pięćdziesiąt. Więcej troszeczkę. Miasto budzi się do życia, jednak już czuć mm, zbliżające się lato, przede wszystkim dłuższy dzień, więc lepiej się na pewno wstaje do tej pracy. Chociaż ja ostatnio to mam takie dość wcześnie zaczynające brygady typu trzecia trzydzieści, trzecia pięćdziesiąt. Ale praca w takich godzinach ma taką zaletę, że jeśli wcześnie zaczynam, to i wcześnie kończę i cały dzień przede mną jeszcze.
Następny przystanek Powstańców Warszawy Szkoła.
Zobaczymy, na razie zeszło mi sześć procent. W sumie pięć. Jeszcze ruszałem z dworca, miałem osiemdziesiąt dziewięć procent baterii, bo jeszcze dojechałem z bazy.
Dom Studenta. Powstańców Warszawy Dom Studenta. Następny przystanek Powstańców Warszawy Hetmańska.
Ciekaw jestem, jak na nagraniu w ogóle słychać dźwięki silnika, no ale to się okaże po nagraniu. Natomiast mi się bardzo podoba ten charakterystyczny dźwięk gwizd. Na pewno zupełnie inaczej pracują silniki, cent-, silnik centralny. Wydaje zupełnie inne dźwięki, czyli tak jak w przypadku właśnie dziewięciometrowego koziołka, czy dziesięciometrowego mana z Kraśnika, który miałem przyjemność przejechać tysiąc kilometrów.
Mam już porównanie, czy też na przykład jazda przegubowym manem testowym, czy na przykład wodorowcem, który też ma silnik centralny, no bo wiadomo, napędzany wodorem, no ale jednak silnik elektryczny, czy chińskim Kinglongiem.
Powstańców Warszawy Hetmańska. Powstańców Warszawy Politechnika.
O, mały autosanik.
Także to białe cudo, które przed chwilą jechało, to Autosan Mini. W sumie do tej pory widziałem srebrnego, czarnego i brązowego. Biały mi się jeszcze nie trafił. No, my wjeżdżamy na trzynasty przystanek z kolei.
Dąbrowskiego Instytut Muzyki. Dąbrowskiego Komendatory Wojska Policji.
No, pani sobie idzie po oknie, to jednak a, przyzwyczajenie. Dobra, jedziemy. A widzicie, dalej jest jednak ta mentalność, e, przychodzenie na ostatnią chwilę na autobus. Nie dalej jak przedwczoraj miałem sytuację, wykonywałem taką brygadę linii sześć, na której jest jeden kurs trzydzieści jeden i odjechałem pasażerowi z przystanku. Z tym, że w momencie, kiedy ja odjeżdżałem z przystanku, pasażera, znaczy potencjalnego pasażera jeszcze na nim nie było. A sytuację znam z opowieści, ponieważ koleżanka, która ze mną jechała, oczywiście ja jechałem o czasie, ale na ogół ta trzydziestka jedynka jeździ opóźniona cztery minuty i ludzie się tak nauczyli przychodzić na przystanek. No niestety pani miał pecha, bo wszystkie światła mi zgrały, była to tam piąta rano z haczykiem, więc odjechałem, a właściwie to nawet odjechałem trzydzieści sekund po czasie z przystanku. No i koleżanka zdążyła sobie już wysiąść, podejść kawałek. Mówi na wysokości, bo to o, rzecz miała miejsce na przystanku Podwisłocze Klinika. Mówi, że na skrzyżowaniu seniora z Podwisłoczem patrzy, biegnie jakiś facet do przystanku.
No i pan, jak zobaczył, że ja już jestem kawałek za przystankiem, właściwie za światłami do skrętu w Lidla, no, no to się trochę zdziwił, a ponieważ następny autobus był za dwadzieścia minut, więc nie ma wątpliwości, że biegł do mnie, bo chłopisko odpuścił. Dlatego pamiętajcie, rozkład jest dla pasażera i jeżeli mamy, powiedzmy, odjazd autobusu piąta dwadzieścia, to nie przychodzimy na piątą dwadzieścia na przystanek, no chyba że chcemy być pasażerami następnego autobusu. A przystanek trzeba przyjść wcześniej, bo trzeba się z tym liczyć, że, że nasz zegarek może chodzić inaczej niż ten w Z T M-ie. <clears throat> Nieraz słyszę zarzuty, że my specjalnie przed czasem odjeżdżamy, że jesteśmy złośliwi. Otóż, szanowni widzowie, szanowne panie oglądające, nie wiem, czy tutaj na nagraniu widać, ja pokażę tylko palcem, tu jest godzina, w tym momencie piąta trzydzieści dziewięć, sekunda po sekundzie ucieka i jest to godzina ściągnięta, ściągnięta z internetu, czyli w sensie na bieżąco, w czasie realnym. I um, jeżeli chcecie mieć faktycznie fizyczną godzinę, o której autobus będzie, to najlepiej korzystać z aplikacji MyBus, chociaż ona też nie daje stuprocentowej pewności, ponieważ może być tak na przykład, że <clears throat> aplikacja się wysypie. No ale my jeździmy według rozkładu, według tego, co mamy w sterowniku. Takie mamy podane nazwy przystanków, tak się jeździ, znaczy oczywiście według rozkładu, według zezwolenia. Nikt tutaj nie robi pasażerom na złość, w sensie, że nie jeździ specjalnie opóźniony, bo no, każda minuta opóźnienia to jest nasz cenny czas, bo tak, jeżeli przyjeżdżamy na przystanek końcowy, czyli mamy tak zwane, bo można rozróżnić czasy wyrówna-, czasy międzyprzystankowe, czyli czasy między przystankami, no oraz czas wyrównawczy, czyli czas między jednym a drugim kursem. Wiadomo, że każdemu z nas zależy na tym, żeby jechać o czasie, w granicach zdrowego rozsądku oczywiście, bo nikt tutaj przepisów nie będzie naginał, typu, nie wiem, ignorował czerwone światło czy znaki stop. Natomiast jak są korki, bo niejednokrotnie miałem sytuację, że przybiegł pasażer jest z pretensjami, bo ja dlaczego jadę opóźniony, bo mu autobus ucieknie, bo to... No ale jeżeli jest korek, no to przecież ja y, jadę autobusem. Nie jestem pilotem samolotu, tylko kierowcą autobusu, no i jednak mnie też, mnie też korki na drodze zatrzymują. Ale niektórzy ludzie zdają się tego nie zrozumieć i im się wydaje, że kiedyś mieliśmy tu sytuację, szkoliłem jednego z nowo przyjętych kierowców. Jechaliśmy w godzinach szczytu opóźnieni siedem minut, co nie było jakimś wielkim opóźnieniem, w połowie trasy. No i pan z pretensjami, że tak, autobus jest zawsze opóźniony, że my sobie jaja robimy, że to jest w ogóle kpina, bo on w Warszawie jeździ, tam autobusy jeżdżą o czasie. No miał pan troszeczkę problem, bo ja co prawda się nie wdaję w dyskusję z pasażerami, ale mówię do pana, proszę pana, no akurat do Warszawy to mi się zdarza jeździć, interesuję się tematem i wiem, że tam autobusy na pewno o czasie nie jeżdżą, przynajmniej nie w godzinach szczytu. No ale pan tam był trochę taki niemiły i nerwowy, ale pasażerowie go, raz, dwa, pasażerowie stanęli w naszej obronie, co mnie trochę w sumie zaskoczyło. Ale było to też miłe, no bo wiadomo, że no przecież jak się jedzie, to widać, że autobus jedzie opóźniony, bo są korki, a nie, nie wiem, dlatego, że kierowcy się nie śpieszy, czy nie wiem, co robi, no. I widzicie, jak na razie na zero. Jedzie tam jakiś pojazd, ale się nie kwapi do dojeżdżania, także może nawet uda się wjechać na zielonym. Zobaczymy. No, udało się, także będziemy o czasie. Widzicie, tutaj też przy wjeździe drobna zmiana. Wcześniej były dwa pasy, w tym momencie mamy drogę rowerową. Nawet na jednym odcinku jest dwukierunkowa i jest zrobiony przejazd dla rowerów przez Piłsudskiego. Jesteśmy na miejscu. Także teraz kwestia wysadzenia pasażerów i przejazd techniczny na drugą stronę. Także od razu Wam nagram, żebyście widzieli, jak to powinno wyglądać. No, jesteśmy na miejscu, także ja Wam dziękuję za uwagę.